Martirenti ma w ogóle nowe konto i to jest Bad y, Gear Marty. Ja polubiłem jednego TikToka. Ale którego? O, tego. A o co tu chodzi w tym TikToku, bo już nie pamiętam.
Polubią mi trzy ostatnie zdjęcia.
O, zobaczcie, kurwa, ile jest do wygrania. Słuchajcie tego. Przypominam, że laska zarobiła milion. Ona, znaczy, tak twierdzi, nie? Milion na sprzedaży miłości cyfrowej. D N A, coś tam.
Odwiedzam profile osób, które obserwują mojego Instagrama i polubią mi trzy ostatnie zdjęcia. Teraz odwiedzam profile osób, które obserwują mojego Instagrama i polubią mi trzy ostatnie zdjęcia.
Niesamowite, nie? To jest takie, kurwa, żebranie o atencję, że pożal się Boże. Ej, o, Boże, żeby mi się udało. I co trzeba zrobić? Trzy zdjęcia polubić. Martirenti. Zobaczę, czy mi się uda. Ale kurwa zajebiście, jaka nagroda. Wchodzę na Instagram i polu- muszę polubić... Nie, źle. Martirenti. I, i, i trzeba polubić trzy ostatnie zdjęcia. Jedno jest. Drugie. Co, co? Nie zdążyłem przeczytać, bardzo przepraszam. I trzecie. No i czekamy, kurwa, czy Marty wejdzie na mój profil teraz. Ja wam pokażę, jak wyglądają ci, którzy te trzy yy, zdjęcia polubią. To wyglądają tak. Yy, Narkos, meme. O. To są, kurwa, internauci, yy, którzy polubili zdjęcia Martirenti i czekają, aż Marty wejdzie i, i yy, obczai ich profil. <laughs> Ja pierdolę, kurwa. Ale zobaczcie, spoko nagroda, nie? Bo tego nie ma jak sprawdzić. Bo Instastory to jeszcze się wyświetla, czy ktoś wszedł. A Martirenti mówi tak: jak polubisz moje trzy zdjęcia, to wejdę na twój profil, tam sobie poobczajam zdjęcia. Udowodnisz jej, że to skam? Nie udowodnisz.
Teraz odwiedzam profile osób, które obserwują mojego Instagrama i polubią mi trzy ostatnie zdjęcia.
Daj, kurwa, piszemy do niej. Jak się wysyła wiadomość? Martirenti. Jak wysłać wiadomość do Martirenti na tym Instagramie? A, to bym musiał wejść w wiadomości, to wy byście widzieli moje wiadomości ukryte. To nie można tak zrobić. Napiszę do niej. Yy... Co tutaj ten? O, Rewo... Nie, ale to było przed tym, to nie. O, Konopski mi coś wysłał? Co to znaczy? Teraz nie będę oglądał, później zobaczysz, bo to może jakieś tajemnice. Yy, Martirenti.
Byłaś... Ona pisze tak, byłaś u mnie? O. <laughs> No dobra, oglądamy TikToki. Co tam Martirenti tworzy?
Na dzisiaj luźny plan, bo wszystkiego mam dosyć i to ten czas się zapisze w historii chwil.
A, muszę ją zaobserwować. Nie, nie, to aż tak się nie poświęcę, bardzo mi przykro.
W cieniu pan pewnie wydam tych parę liczb, nie potrzeba mi już nic, bo mam w sobie bad girl.
I co teraz? Daj mi spokój. Teraz spokój.
A nie, to nie jest, to jest... A, nie, nie, to coś mi się pojebało, bo to trzeba wejść co? Martirenti. O, a widzieliście kiedyś ten film B z głosem? Bo on kiedyś wyciekł z głosem.
You want, you get what you please.
Kurwa, ktoś to ma? Bo to było bekowe na maksa. Jak on tam mówi, ha ha ha, udajemy, że się śmiejemy, ha ha ha. Ktoś to ma? Wyślijcie mi to, bo ja tego nie zapisywałem sobie. A, że Kaja muszę obejrzeć. Kaja. Kajach. Ale co? Kaja Official czy po prostu Kajach? Chyba Kaja Official, tak? O! O kurwa, to jest ten zaskoczony. I teraz pytanie, kurwa. Czy siedzę na telefonie i będzie wielka drama, że... Bo ja często używam telefonu prowadząc, czy jednak nie? Nie, kurwa, akurat położyłem na nogę i widać, że rękę opuściłem, bo wiedziałem, że czułem, że ktoś mnie nagrywa, nie? Dobry tutaj instynkt. <laughs> Spoko. Czy tylko dla mnie... Tutaj komentarze są, kurwa, dobre. Tutaj, proszę bardzo. Czy tylko dla mnie Wardęga, jak prowadzi to auto, wygląda jak totalny szef? Luks, kurczę, robię karierę na TikToku. Nie, fajnie, fajnie, ja lubię Kaję. Więc fajnie. W drodze do Bydgoszczy? Taki opis to nie wiem czemu taki. To w Warszawie. No dobra. Yy, o, wiem, dobra faza. To jest bardzo dobra tiktokerka.
Poglądamy sobie. Znaczy, o, powiem tak. O dobrej fazie to ja tam, jakby to ja to nie ukrywam, nie? Że powstaje, co, znaczy, że tam coś w teczce jest, o, że tak się wyrażę. Czy cokolwiek kiedyś powstanie, to ja nie wiem.